Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Czas zapoznać się z oficjalnymi wymaganiami sprzętowymi Undecember, bardzo wyczekiwanej produkcji hack and slash MMORPG, która w pierwszym kwartale 2022 roku pojawi się na Steamie. Jednak ze względu na swoją multiplatformowość raczej nie musicie się martwić, czy wasz PC uciągnie ten tytuł. Wymagania sprzętowe Undecember są bardzo przystępne. Undecember to przede wszystkim hack and slash, ale nie zabraknie tutaj typowych elementów z gatunku MMO. W miastach będziemy spotykać innych graczy, łączyć się w grupy i wyruszać na wyprawy. Będzie także istniał system gildii, auction house, zaawansowany rozwój postaci, a do tego dungeony, rajdy i przynajmniej kilka trybów PvP. Koreańczycy obiecują, że w ich tytule nie znajdziemy przedmiotów uważanych za pay to win. Ostatnie kilka lat jest całkiem burzliwych dla środowiska growego. Nagle okazuje się, że większość wielkich firm ma na swoim sumieniu niemałe grzeszki. Blizzard, Bungie, Ubisoft czy Riot Games. Ten ostatni zaczynał przed dekadą jako mały deweloper, który dostarczył światu raczkujące League of Legends. Rozrośli się, wypuścili kilka gier, wydali z Netflixem własny serial, a także zostali oskarżeni o dyskryminację oraz molestowanie pracowników. Oskarżenia ciągną się za Riot Games od kilku lat, a pierwszy wyrok zapadł w 2019 roku i wtedy firma musiała zapłacić 10 milionów dolarów. Niedawno zawarto teoretycznie ostateczne porozumienie rozwiązujące sprawę. Wszystko dzięki działaniom Departamentu Sprawiedliwości w Kalifornii oraz kilku innych prywatnych firm prawniczych. W efekcie tego wszystkiego decyzja sądu jest oficjalna i ponoć nie może ulec zmianie. Riot Games musi zapłacić 100 milionów dolarów kary. 80 milionów dolarów trafi do pokrzywdzonych pracowników Riot Games będących ofiarami molestowania i dyskryminacji. 20 milionów dolarów przeznaczone zostanie na opłacenie prawników oraz kosztów sądowych. Riot Games dodatkowo zgodziło się, aby zewnętrzna firma przez kolejne 3 lata monitorowała ich działania, a zwłaszcza uczciwości systemu płac. Kakao Games ogłosiło właśnie pierwsze poważne łączenie serwerów i to zaledwie 2 miesiące od premiery gry, co oznacza chyba, że sytuacja elyon nie jest tak doskonała, jakby tego sobie wszyscy życzyli. Czyli z trzech obecnych światów europejskich zostanie nam już tylko jeden serwer do zabawy. Możemy się smucić, ale taki rozwój wydarzeń nie jest dla nikogo zaskoczeniem. Od dawna śledziliśmy i informowaliśmy was o sytuacji elyon w Korei Południowej, która delikatnie mówiąc nie była zbyt radosna. Masowy odpływ graczy, kolejne łączenia, a do tego wypadnięcie elyon z listy top 50 najpopularniejszych gier online na tamtejszym rynku. Elyon nie przebił się do serc fanów MMORPG i trzeba zaakceptować ten fakt. Elyon umiera, a Lost Ark Online cały czas rośnie w siłę. Najnowsze dane z Korei Południowej pochodzące z 26 grudnia potwierdzają, że gra cieszy się niesamowitą popularnością. Liczba rejestracji nowych użytkowników wzrosła o ponad 500%. Lost Ark Online ustanowił także drugi najlepszy wynik, jeśli chodzi o równocześnie zalogowanych graczy. W szczytowym momencie bawiło się tam 230 tysięcy osób.
Ze względu na tak wielkie zainteresowanie, Smilegate musiało wprowadzić kolejki i w ten sposób stabilizować sytuację na serwerach. Lost Ark Online od zawsze był mega popularny w Korei Południowej, ale ostatnie wydarzenia spowodowały nową falę ludzi, którzy chcieli zakosztować lub powrócić do tego niesamowitego MMORPG. Przypominam, że nasza anglojęzyczna premiera jest zaplanowana na 11 lutego. Square Enix poinformowało, że aktywnie działa w sprawie osób łamiących regulamin Final Fantasy XIV. Jeśli dopuszczacie się Real Money Trading, to wiedzcie, że deweloperzy was znajdą. Tak samo, gdy korzystacie z botów, które nie będą tolerowane na serwerach. Efektem działań firmy jest zbanowanie 2000 kont, które brały udział w Real Money Trading, około 300 kont reklamujących tę usługę, a także kilku kont związanych z botami. Warto dodać, że liczby te pochodzą z okresu od 16 do 22 grudnia. To jednak nie koniec i Square Enix zapowiada dalsze czystki. Jeśli z kolei chcecie grać Final Fantasy XIV na nowym Macu, to mam dla was złą wiadomość. Poczekacie chwilę dłużej. Aktualizacja MMORPG pozwalająca grać na tym systemie pojawi się z opóźnieniem. Oryginalnie posiadacze nowego Maca mieli móc odpalić Final Fantasy XIV w grudniu, ale niestety Square Enix napotkało kilka błędów. Firma zapewnia jednak, że wsparcie dla tego systemu pojawi się najszybciej jak to możliwe. Nie wiadomo jednak, kiedy w przybliżeniu to będzie. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Mówił do was Rejstus. Cześć!